Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to nowość Shallow Sea, czyli taka gra kafelkowa w budowanie oceanu. I jest ona od jednego do czterech osób, od dziesięciu lat i na trzydzieści do czterdziestu pięciu minut. W pudełku Shallow Sea mamy cztery plansze oceanu i te plansze będą używać nasi gracze. czternaście kart ekosystemu. I one mają taki rewers, niebieski i pomarańczowy, bo mamy siedem kart pomarańczowych i siedem kart niebieskich. Mamy też jedną kartę skrzydlicy do trybu solo i to jest ta karta. Muszelki, takie ładne znaczniki, dwadzieścia muszelek, dziewięćdziesiąt sześć rybek, dwadzieścia cztery rybki w każdym kolorze. I one będą się mieściły w tym białym woreczku. Tutaj mamy siedemdziesiąt sześć płytek koralowców i one będą w takim turkusowym woreczku. Mamy jeszcze osiemdziesiąt osiem płytek stworzeń morskich i one będą w takim pięknym granatowym woreczku. I mamy jeszcze notesik do zapisywania punktów. Przygotowanie gry Shallow Sea jest bardzo proste. Każdemu graczowi rozdajemy taką planszę, obojętnie czy gramy w dwie osoby, czy w cztery. Każdy otrzymuje taką planszę i pięć muszelek. Z tym, że dwie muszelki sobie kładziemy u siebie na planszy, a trzy kładziemy gdzieś obok naszej, obok naszego oceanu. Następnie dobieramy karty po jednej i zaleca się, żeby w pierwszej rozgrywce użyć sobie karty maskujące ubarwienie oraz urodzajne jaskinie. Pozostałe karty odrzucamy do pudełka. Musimy wybrać też zestaw naszych stworzeń morskich. No i tutaj zaleca się, żeby wybrać taki zestaw przy pierwszej rozgrywce, więc musimy się dokładnie przyjrzeć w instrukcji, jakie mamy kafelki stworzeń morskich i właśnie takie się zaleca użyć, bo my mamy jeszcze inne efekty i inne kafelki naszych stworzeń morskich, no ale właśnie zaleca się, żeby użyć tego typu dziesięciu kafelków, bo zawsze używamy dziesięć rodzajów kafelków i w zależności od ilości graczy używamy taką ilość kafelków stworzeń morskich. Czyli jak gramy w solo albo gramy w dwóch graczy, to bierzemy dwa kafelki każdego rodzaju razy dziesięć, czyli dwadzieścia kafelków do naszego woreczka tego pięknego granatowego. Gdy gramy w trzech graczy, to bierzemy trzy kafelki każdego rodzaju razy dziesięć, czyli trzydzieści kafelków stworzeń morskich. A gdy gramy w czterech graczy, czyli w maksymalną liczbę graczy, to kładziemy po cztery kafelki każdego rodzaju, czyli wszystkie kafelki danego rodzaju razy dziesięć, czyli razem czterdzieści. I kładziemy do tego naszego woreczka i mieszamy właśnie te nasze kafelki stworzeń morskich. A jeśli chodzi o nasze rybki, to również musimy odpowiednią ilość odłożyć tych naszych rybek, również w zależności od ilości graczy. Jeśli gramy solo, to bierzemy dziewięć rybek każdego koloru razy cztery. Jeśli gramy w dwóch graczy, to bierzemy czternaście rybek każdego koloru razy cztery, czyli razem pięćdziesiąt sześć rybek.
Gdy gramy w trzech graczy, to bierzemy dziewiętnaście każdego koloru razy cztery, czyli razem siedemdziesiąt sześć rybek. A gdy gramy w czterech graczy, maksymalną liczbę graczy, to bierzemy dwadzieścia cztery rybki każdego koloru razy cztery kolory, czyli w sumie dziewięćdziesiąt sześć rybek. I potem te rybki wrzucamy sobie do tego pięknego, białego woreczka. Na koniec naszego przygotowania wykładamy pięć płytek koralowców, pięć płytek stworzeń morskich i po środku układamy pięć rybek. Czyli nasz obszar będzie wyglądał w ten sposób. Jest taka rada w instrukcji, że przy pierwszej rozgrywce można wylosować te rybki, które pasują do naszych koralowców. Ale ja wylosowałam normalnie te nasze rybki, że niekoniecznie pasują do naszych koralowców, bo wydaje mi się, że tak będzie ciekawiej. No i można rozpocząć rozgrywkę, czyli rozdaliśmy sobie planszę, pięć muszelek, dwie położyliśmy tutaj, wylosowaliśmy dwie karty. Przy pierwszej rozgrywce są zalecane te dwie karty. Odpowiednią ilość, y, przygotowaliśmy właśnie naszych rybek oraz płytek stworzeń morskich. Wszystkie koralowce biorą udział w rozgrywce. W swojej turze każdy gracz musi wybrać wybrany koralowiec i rybkę, albo wybrany kafelek stworzenia i rybkę. To już od nas zależy, co wybierzemy. A następnie umieszczamy właśnie wybraną rybkę i wybrany kafelek na naszej planszy i robimy wszystko, żeby zdobyć na koniec gry jak największą ilość punktów. Przykładowo wzięlibyśmy sobie ten kafelek i tę rybkę. I jeśli oczywiście spełnimy takie wymaganie naszej, naszego kafelka, to wtedy odwracamy ten kafelek i będziemy mieli taką piękną rafę u siebie w oceanie. Ale my jeszcze oczywiście tego celu nie spełniliśmy. I zauważcie, że nasze rybki warto układać zgodnie z kolorem, bo tylko wtedy możemy zrealizować nasz kafelek. Czyli przykładowo tutaj dałam rybkę Nemo, tutaj będę musiała dać jakąś inną zieloną rybkę i wtedy odwrócę ten kafelek i będę miała pięć punktów. Oczywiście jeszcze potem będę chciała się skupić na jakimś kafelku stworzenia, żeby do-, dostawać dodatkowe punkty, bo tutaj widzimy, że możemy dostać mniejszą ilość punktów albo większą ilość punktów. Na szczęście zawsze jakieś tam punkty otrzymujemy. A więc jest to bardzo prosty mechanizm, podobny do gry doniczki. No i tutaj właśnie jest to kolejna gra, y, z losowaniem z worka i dołożyliśmy sobie właśnie rybkę i kolejny kafelek koralowca. Teraz tura przechodzi do drugiego gracza i on się zdecyduje również na jakiś kafelek. No i on będzie chciał sobie również wziąć sobie tę rybkę tym razem i ten kafelek. I też sobie go gdzieś może jakoś ułoży tutaj, od dołu sobie poleci. I te rybki zawsze dajemy na te nasze bańki. Czyli tutaj taka bańka i jest położona nasza rybka. Gdy w którymś momencie gry w naszej puli będą co najmniej cztery takie same rybki, no tutaj akurat jest w porządku, albo cztery takie same koralowce i tutaj rzeczywiście mamy cztery fioletowe koralowce, to my możemy odrzucić właśnie takie koralowce, których jest za dużo, bo jest za dużo fioletowych w naszym przypadku, i uzupełniamy po prostu pulę nowymi koralowcami, zaczynając od lewej strony. Dzięki temu mamy odświeżony rynek i mamy lepszy wybór, jeśli chodzi o te koralowce, bo Mieliśmy wcześniej cztery fioletowe, więc jak mamy cztery lub więcej tych samych koralowców albo tych samych rybek, to możemy sobie odświeżyć rynek przed zabraniem pary kafelka i rybki. Następnie te kafelki, które odświeżyliśmy, czyli te nasze fioletowe, z powrotem lądują do woreczka i będziemy chcieli jakoś tym woreczkiem potrząsnąć, pomieszać, żeby właśnie się te nasze kafelki pomieszały w tym naszym woreczku. W swojej turze gracz może wziąć sobie zawsze dowolny kafelek oraz rybkę, która jest do niego przypasowana. Ewentualnie możemy wziąć, wziąć sobie kafelek stworzenia morskiego oraz rybkę, która jest do niego przypasowana. W każdym razie zawsze zabieramy jakąś rybkę, a następnie kafelek, który jest na dole rybki albo u góry rybki. Gdybyśmy nie chcieli zabrać właśnie rybki i przypisanego kafelka do tej rybki, to wtedy możemy wydać jedną naszą muszelkę, ale tylko taką, która znajduje się u nas na planszy, na naszym oceanie, bo te muszelki się nie liczą, te muszelki możemy dopiero zdobyć w trakcie gry i gdybyśmy chcieli sobie wziąć inną rybkę i, i inny kafelek, to możemy odrzucić taką muszelkę. Następnie możemy usunąć wszystkie stworzenia morskie i wyłożyć nowe, albo usunąć wszystkie rybki i wyłożyć nowe, albo możemy usunąć wszystkie koralowce i wyłożyć nowe, czyli na początku swojej tury możemy odrzu- odrzucić jedną muszelkę, a następnie odświeżyć dowolny rząd, czyli albo rząd rybek, albo rząd koralowców, albo rząd stworzeń morskich. Oprócz tego na początku naszej tury możemy odrzucić jedną muszelkę, żeby zabrać sobie inną parę rybka i kafelek. Przykładowo chciałabym sobie wziąć rybkę czerwoną oraz ten kafelek, bo przykładowo tak mi pasuje i taki mam plan. Czyli dałabym sobie ten kafelek tutaj i tę rybkę tutaj, bo jak najbardziej mi pasuje czerwonym kolorem. My w ogóle te kafelki możemy dowolnie, odwrac-, dowolnie obracać, zanim je położymy, więc ja równie dobrze mogłam położyć ten kafelek w ten, w ten sposób i wtedy daję tę rybkę tutaj. Czyli my na szczęście możemy te nasze kafelki obracać. I tak by wyglądała jeszcze, jeszcze możliwa akcja do wykonania przed wykonaniem naszej tury. Czyli my nie musimy wtedy brać rybki i kafelka, który jest przy tej rybce, tylko możemy właśnie odrzucić jedną muszelkę i wziąć sobie dowolną rybkę i dowolną płytkę. Natomiast gdy dobierzemy już jakąś rybkę, jakiś kafelek, to wtedy nie możemy już odświeżać znowu naszej puli, tylko właśnie przed naszym ruchem możemy odświeżać naszą pulę, czyli albo usunąć wszystkie rybki, albo usunąć wszystkie kafelki koralowców, albo wszystkie kafelki stworzeń morskich. Gdy my już mamy jakąś rybkę i kafelek w naszym oceanie, to wtedy następną rybkę i kafelek musimy ułożyć sąsiadująco z tym naszym kafelkiem, który już tutaj wyłożyliśmy. I te nasze rybki zawsze kładziemy na, na tych naszych bąbelkach. Najlepiej według koloru, który nam pasuje. A więc teraz przykładowo, gdybym wzięła sobie tę rybkę żółtą i ten kafelek, to muszę go jakoś tak położyć, żeby sąsiadował bokiem z wcześniej dobranym kafelkiem. I ja w tym momencie sobie dam tę rybkę tutaj, bo pasuje mi żółtym kolorem. I oczywiście na koniec swojego ruchu losujemy nową rybkę oraz nowy kafelek koralowca, bo w tym przypadku wzięliśmy kafelek koralowca. Gdy w którymś momencie uda nam się ukończyć nasz kafelek, czyli tutaj mamy zieloną rybkę, zieloną rybkę i żółtą rybkę, bo przykładowo dołożyliśmy ten kafelek i tę rybkę i tu nam brakowało właśnie jeszcze jednej rybki. Teraz mamy ze wszystkich stron już właśnie kafelek uzupełniony naszymi rybkami i obracamy ten nasz kafelek i to jest ukończony koralowiec, czyli odwracamy go na drugą stronę, a następnie wybieramy jedną rybkę, która tutaj zasili ten koralowiec. No i tutaj niestety najbardziej nam pasuje, żeby dać zieloną rybkę, żeby dostać dodatkowe punkty, bo tutaj nam mówi o tym ta nasza karta i właśnie tutaj nam pasuje właśnie ta zielona rybka. Niestety tutaj będziemy musieli znowu zdobyć zieloną rybkę, żeby ukończyć ten kafelek, bo on, on będzie potrzebował fioletowej rybki i zielonej rybki. Natomiast ten koralowiec jest już ukończony. I gdy ukończymy koralowiec, to zdobywamy muszelkę, czyli przykładowo mieliśmy dwie i teraz już mamy trzy muszelki, bo zawsze jak ukończamy koralowiec, to otrzymujemy muszelkę do wykorzystania. Jednak moglibyśmy również użyć tej żółtej rybki, bo zauważcie, że nie stracimy wtedy tej zielonej rybki do tego kafelka, a ta żółta rybka już nam się właściwie nie przyda, bo ona tutaj nie ma żółtego koloru przy tych kafelkach po boku, więc możemy równie dobrze ukończyć nasz koralowiec żółtą rybką, ale musimy pamiętać, że czasami nam karty celów dają, dają dodatkowe punkty za właśnie układanie rybek w kolorze koralowca. I to jest właśnie ukończona rybka, a te, które są na bąbelkach, to są nieukończone rybki. Jeśli chodzi o płytki stworzeń morskich, to je zabieramy w, po prostu tak samo w naszej turze i układamy w swoim oceanie. Ja tutaj mam właśnie taki przykład, że udało mi się no, przełożyć w taki sposób rybki, że teraz ukończyłam ten kafelek i my go odwracamy i on jest teraz ukończony. Damy sobie tę fioletową rybkę, żeby pasowała do naszego koralowca. I w tym przypadku ukończyliśmy tę płytkę stworzenia morskiego, bo ona nam mówi o tym, że wszystkie te koralowce w takim właśnie rzędzie Muszą być różnego rodzaju, bo mamy tutaj przekreślony znak równości. Ja o wszystkich płytkach jeszcze o stworzeniach morskich będę mówiła osobno, bo tak będzie najlepiej. I my załóżmy, że właśnie wykonaliśmy to zadanie i teraz odwracamy naszą płytkę stworzenia morskiego, bo on wymagał, taki krab w tym przypadku, żeby w takim rzędzie były trzy różne koralowce. I te inne stworzenia morskie mają inne wymagania zgodnie z symboliką. I jak je spełnimy, to po prostu odwracamy taką płytkę i mamy punkty na koniec gry. I jeśli chodzi o kafelki stworzeń morskich, to tutaj mamy takie fajne dwa przykłady, że tutaj wymagane jest od nas, aby trzy koralowce były takie same w tym kierunku, gdzie pokazuje nam strzałka. I rzeczywiście mamy trzy ukończone koralowce w tym samym kolorze, czyli czerwony. Jeden, dwa, trzy, czyli ta płytka stworzenia jest ukończona i możemy ją obrócić. Teraz mamy taką płytkę i ona nam każe albo w tym kierunku, albo w tym kierunku mieć dwie płytki zgodnie z liczbą, które są takie same koralowce, czyli dwa na przykład zielone w naszym przypadku. I ten kafelek nie przeszkadza w tym, tak samo jak w tym rzędzie, w tej linii nie przeszkadzał zielony koralowiec, bo tutaj jak najbardziej wtedy ten warunek spełniliśmy, czyli trzy te same koralowce. To tak samo tutaj spełniliśmy ten warunek, że mamy dwa, że mamy dwa takie same koralowce i tutaj mamy akurat zielone koralowce, czyli ta płytka również stworzenia morskiego byłaby ukończona w naszym przypadku. Czyli nasze płytki stworzeń morskich można również w dowolny sposób obracać, żeby nam było wygodnie i żebyśmy mogli spełnić zadania. I liczą się wykonane tylko wtedy, kiedy mamy wykonane koralowce oraz ukończone rybki. Czyli tutaj nie moglibyśmy zaliczyć tego zadania, ponieważ nie mamy różnych rybek jeszcze ukończonych, mamy tylko dwie, czyli żółtą i zieloną tutaj. Natomiast ten koralowiec trzeci nie jest jeszcze ukończony i nie ma tutaj trzeciej różnej rybki, którą potrzebujemy, żeby wykonać ten kafelek. Czyli możemy zaliczyć zadanie tylko jeśli mamy ukończony koralowiec oraz położoną rybkę na tym koralowcu. To wtedy taki kafelek stworzenia morskiego możemy obrócić. Czyli zobaczcie, jakie można zrobić kombo z naszych płytek stworzeń morskich. Gdybyśmy ukończyli tutaj koralowiec i mieli właśnie rybkę, w tym przypadku fioletową, to ukończamy wszystkie te trzy płytki stworzeń za jednym zamachem, czyli mamy tutaj te same koralowce w tym kierunku i mamy w tym kierunku mamy trzy takie same koralowce i rzeczywiście mamy. I tutaj mamy trzy różne rybki w tym kierunku, tak jak nam pokazują te trzy płytki narysowane. I rzeczywiście mamy trzy różne rybki. Więc w tym przypadku ukończylibyśmy aż trzy płytki stworzeń morskich za jednym zamachem.
Jeśli chodzi o płytki koralowców, to one się liczą tylko wtedy, kiedy są ukończone, czyli odwrócone właśnie na tę stronę z koralowcem. Natomiast jeśli chodzi o nasze płytki stworzeń morskich, to tutaj możemy na szczęście sobie dać częściową punktację dla nieukończonych płytek stworzeń morskich. I ja zaraz wytłumaczę, o co w tym chodzi. Mamy tutaj taką płytkę, która wymaga, aby były trzy te same rybki na naszych koralowcach tego samego koloru. I tutaj mamy dwie żółte, czyli na tych polach znajdują się tylko dwie ukończone rybki żółte tego samego koloru, więc na koniec gry zdobywamy dwie rybki razy trzy punkty, czyli sześć punktów zwycięstwa za płytkę stworzenia morskiego, właśnie za tę płytkę. Natomiast jeśli chodzi o tę płytkę stworzenia morskiego, to ona wymaga dwóch ukończonych płytek koralowców tego samego koloru na wskazanych polach. Jednak na tych polach znajduje się tylko jedna ukończona płytka koralowca, czyli ta. Więc na koniec gry zdobywamy jedna płytka, czyli ta, razy dwa punkty, czyli tutaj, czyli zdobywamy dwa punkty. Czyli my bierzemy tą mniejszą ilość punktów za właśnie ukończone płytki koralowców albo za ukończone rybki, zgodnie z wymaganiami właśnie płytki stworzenia morskiego. I jeśli uda nam się w pełni zrealizować to zadanie, no to wtedy otrzymujemy maksymalną punktację. Natomiast ja tutaj przedstawiłam punktację częściową, czyli mielibyśmy dwie rybki razy trzy, sześć punktów i jedną płytkę ukończoną zamiast dwóch, bo tutaj powinna być jeszcze jedna płytka, czyli jeden razy dwa, czyli, czyli ta mniejsza punktacja. A więc nie, nie jest tak, że nie otrzymujemy żadnych punktów za stworzenia morskie, tylko możemy otrzymać również częściową punktację, jeśli nasz kafelek nie jest całkowicie wykonany. W dowolnym momencie naszej tury możemy wydać dwie muszelki, aby przenieść nieukończoną rybkę na inny bąbelek, czyli wydałabym teraz dwie muszelki ze swojej puli, czyli musiałabym mieć oczywiście te muszelki tutaj, a następnie przeniosę sobie tę fioletową rybkę tutaj, przykładowo, i dzięki temu ukończę ten koralowiec, czyli opłaca się przenosić te nasze rybki czasami. I teraz ten koralowiec jest ukończony i możemy dać naszą rybkę właśnie na ten koralowiec, czyli w dowolnym momencie naszej tury możemy właśnie wydać dwie, ryb-, dwie muszelki, żeby przenieść wolną rybkę, czyli na przykład teraz bym mogła tę sobie gdzieś przenieść. Na jakiś inny bąbelek możemy przenieść naszą rybkę, która przykładowo ukończy nam koralowiec, tak jak w tym przypadku, który przed chwilą pokazałam. No i za każdym razem, kiedy ukończymy jakiś koralowiec albo jakąś płytkę stworzenia morskiego, otrzymujemy muszelkę. Gdyby się okazało, że mamy już pięć muszelek, no to nasze muszelki, które zdobyliśmy, przepadają. Chyba że wcześniej wydamy na przykład jedną muszelkę, żeby odświeżyć nasz rynek, albo jedną muszelkę, żeby wziąć rybkę nie do pary z innym kafelkiem, albo wydamy dwie muszelki, żeby przenieść gdzieś wolną rybkę, która sobie gdzieś tam jest i gdzieś ją sobie tam przenosimy na odpowiedni bąbelek, gdzie nam pasuje. No i właśnie te muszelki, które wydaliśmy, to one są wydane, natomiast jak zdobędziemy jakieś, jakieś znowu muszelki, to wtedy z powrotem one wracają do naszej puli po prostu. Dlatego warto najpierw wydać muszelki, żeby przypadkiem nie zdarzyło się, że one nam przepadną, bo mamy maksymalnie tylko pięć miejsc na nasze muszelki. Koniec gry następuje wtedy, gdy na planszy oceanu każdego gracza pozostaną tylko cztery puste pola. Czyli tak jak tutaj mamy cztery puste pola i ta zasada tych czterech pustych pól gwarantuje, że wszyscy gracze wykonają równą liczbę tur, czyli siedemnaście tur. Po zakończeniu gry obliczamy wyniki graczy według naszego notatnika, który jest dołączony do naszej gry. I osoba, która zdobędzie najwięcej punktów zwycięstwa, wygrywa rozgrywkę w Shallow Sea. W grze Shallow Sea możemy zdobywać punkty na różne sposoby, nie tylko za ukończone płytki, ale także za spełnienie warunków kart ekosystemu, za różnorodność płytek stworzeń morskich oraz za rozmieszczenie nieukończonych rybek. Wyniki są obliczane w następującej kolejności. Ja teraz przedstawię, jakby mogła wyglądać nasza punktacja. I załóżmy, że nasza plansza wygląda w ten sposób, czyli zakończyła się rozgrywka i mamy cztery puste pola. Najpierw obliczamy karty ekosystemu. Pomarańczowa karta mówi nam o tym, że zdobywamy dwa punkty zwycięstwa za każdą ukończoną płytkę koralowca w swoim oceanie z ukończoną rybką tego samego koloru, czyli nasza rybka musi pasować do koralowca zgodnie z tą kartą. I jak my sobie podliczymy te pasujące nasze rybki, to wtedy wychodzi nam wynik czternaście. Czyli my sobie liczymy nasze rybki, które pasują do koralowca zgodnie z tą kartą. Czyli dwa punkty, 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 czyli razem czternaście punktów, bo mamy siedem rybek razy dwa, to jest czternaście punktów i zapisujemy sobie taki wynik. Następnie mamy niebieską kartę ekosystemu i niebieska karta daje nam trzy punkty za każdą ukończoną płytkę stworzenia morskiego znajdującą się na dziesięciu wewnętrznych polach na naszej planszy oceanu. Czyli one muszą się znajdować w wewnętrznej części, czyli tutaj w tej części wewnętrznej. A więc obliczymy sobie właśnie te nasze ukończone stworzenia morskie i wyszło nam dziewięć punktów, czyli mamy takie trzy ukończone stworzenia morskie, czyli tutaj, tutaj i tutaj. A więc to jest kolejna punktacja, którą możemy sobie zaliczyć. No tego stworzenia morskiego i tego nie możemy sobie zaliczyć, natomiast te trzy jak najbardziej, bo się znajdują w środku zgodnie z kartą i trzy razy trzy to jest dziewięć.
Gdy już podliczymy punkty za nasze karty, przechodzimy do punktów za nasze zwierzęta morskie oraz za nasze koralowce, czyli po prostu jedziemy sobie po kolei nasze rzędy zgodnie z naszym notesikiem, czyli sobie tutaj dodajemy dziewięć punktów, sześć, siedem, tutaj dodajemy pięć, siedem, siedem, siedem. W trzecim rzędzie po prostu dodajemy sobie siedem, siedem, dziesięć, natomiast ta płytka daje nam dwa punkty, bo mamy tylko w połowie wykonany ten warunek. Mieliśmy mieć właśnie dwa różne koralowce, ale my mamy dwa takie same koralowce, dlatego dostajemy tylko dwa punkty, czyli jedna płytka razy dwa, czyli dwa punkty. I kolejny rząd dodajemy sobie siedem, pięć, siedem i dziewięć oraz ostatni siedem i pięć, czyli razem dwanaście punktów. I sobie te wszystkie właśnie wyniki dodajemy w naszych rządkach. Kolejna rzecz to obliczamy sobie dwa punkty zwycięstwa za każdą ukończoną płytkę stworzenia morskiego różnego rodzaju. Czyli zdobywamy dwa punkty zwycięstwa za każdą różną ukończoną płytkę stworzenia morskiego, którą posiadamy w naszym oceanie, bo mamy wtedy różnorodność. I mamy w takim razie dziesięć punktów, bo mamy tutaj tak dwa, cztery, sześć, osiem i dziesięć. Ten krab nam się powtarza, więc go nie liczymy, ale dostajemy dwa punkty za, za każde różne stworzenie morskie. I razem to jest dziesięć punktów, bo mamy pięć różnych stworzeń morskich. I sobie właśnie tutaj wpisaliśmy ładnie dziesięć punktów. I ostatnie to są rybki. Ja już tutaj policzyłam, że to jest trzynaście punktów. I to są nieukończone rybki. Każda nieukończona rybka zapewnia jeden punkt zwycięstwa za każdą sąsiadującą z nią ukończoną płytkę koralowca. Czyli na przykład yy, nieukończona rybka. I tutaj mamy koralowca jeden i dwa. Następnie mamy tę rybkę i też jest jeden, dwa. Potem mamy tę rybkę i tu jest tylko jeden punkt, bo ona nie sąsiaduje z innym koralowcem, czyli tylko jeden punkt. Następnie mamy tę rybkę zieloną i ona tutaj ma aż trzy koralowce, jeden, dwa i trzy. Potem mamy tę rybkę i ona ma dwa koralowce, czyli jeden i dwa punkty. No i tak byśmy liczyli nasze rybki, czyli po prostu te rybki, które są na bąbelkach, liczymy, z iloma koralowcami sąsiadują i tyle sobie punktów dodajemy. I za każdą to, taką sąsiadującą płytkę z koralowca otrzymujemy jeden punkt, sto sześćdziesiąt punktów, czyli nasz ocean byłby warty sto sześćdziesiąt punktów. Teraz sobie omówimy te nasze kafelki stworzeń morskich. Tu w ogóle mamy kartę do trybu solo, jeśli chodzi o Shallow Sea, a jeśli chodzi o nasze karty, to one mają dokładnie napisane warunki punktowania.
Właśnie na kartach mamy te warunki punktowania wypisane. A jeśli chodzi o nasze kafelki stworzeń morskich, to nie jest to wcale takie trudne. Gdy mamy narysowaną taką rybkę z przekreślonym znakiem równości, czyli taki czerwony symbol, oznacza to, że te nasze rybki muszą być różne w takiej kombinacji, jaką pokazuje ten kafelek. Jeśli mamy zielony symbol z rybkami, czyli nie mamy przekreślonego znaku równości, tylko mamy właśnie taki zielony znak równości, oznacza to, że te nasze rybki muszą być takie same właśnie w tym kierunku albo w tych, w tych kierunkach, w zależności jakie mamy wymagania, bo tutaj mamy inne jeszcze kafelki, ale za każdym razem mamy te cztery właśnie symbole, które dotyczą rybek oraz dotyczą rafy koralowej. No więc te dotyczą rybek, a te dotyczą rafy koralowej, czyli mamy znowu znak równości przekreślony, czyli w takiej kombinacji te nasze koralowce muszą mieć różne kolory, albo w takiej kombinacji nasze koralowce muszą mieć takie same kolory, czyli przykładowo trzy żółte koralowce w tym kierunku, albo trzy fioletowe koralowce takie same w tych miejscach, gdzie kładziemy ten kafelek. I przypominam, że my, że my możemy te nasze kafelki obracać, żeby właśnie wykonać dany cel. A więc znaczenia tych kafelków są jasne i klarowne. Natomiast mamy jeszcze takie kafelki i tutaj mamy koralowiec ze znakiem równa się, czyli w naszym oceanie znajdują się co najmniej cztery ukończone płytki koralowców tego samego koloru. Albo tutaj mamy, że w naszym oceanie znajdują się co najmniej jedna ukończona płytka koralowca w każdym kolorze, czerwonym, żółtym, zielonym i fioletowym. Czyli tutaj musimy mieć różne płytki koralowców. Wszystkie cztery rodzaje. Dziękuję za uwagę, a to były zasady gry do gry Shallow Sea.